Hejka kochani, witam was serdecznie. Bym powiedziała w pierwszym odcinku z serii, bym <laughs> powiedziała, Świat Aurelii, ale tą serię zaczynamy SimsMasem, a to jest drugi dzień SimsMasa, mamy dziesiątego grudnia, więc tutaj wam pokażę, więc, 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 więc. E, najpierw wam pokażę, pokażę domek, następnie Aurelkę, bo nie każdy e, mógł być, że tak powiem, na tym live'ie, co była tworzona. No chyba jakoś w wakacje była robiona. Ale dobra, mniejsza o to. E, teraz była aktualizacja modów i nie wszystkie mi mody niestety działają. E, będę musiała sobie ponaprawiać, więc trochę tak pasuje. Ale jeszcze tylko pod historię, bo od rodziców dostała dwa tysiące e, simlonów, żeby mogła sobie kupić dom, ewentualnie wyremontować. Nie wyremontować, tylko <laughs> umeblować. No ale na szczęście jest, yy, no, znalazłem taki domek, bym powiedziała, umeblowany. Więc dobra, już wam pokazuję. To mamy taki przedsionek, który nie jest jeszcze wykończony. Tutaj stanie wieszak z kanapą yy, i taka komódka z lustrem. Więc tak się na razie <laughs> prezentuje ten przedsionek. Bym wam pokazała na tabie, ale yy, łatka mi siedzi na kolanach i podgryzuje mi rękę, bo się tak pieści w tym momencie ze mną. Tu jak widzicie, tak troszeczkę z lotu ptaka, tak się prezentuje kuchnia. Zaraz wam pokażę te pomieszczenia od innej, bym powiedziała, strony. Tutaj mamy e, łazieneczkę, gdzie nawet nie ma pralki ani nic. E, tutaj taki korytarz, przedpokój, coś w tym stylu, zastaw. E, tu ma salon, tak. Tam duży pokój, no taki pokój, wiecie, z telewizorem. Jak się mylę, na lewej robiliśmy. I tutaj będzie, to będzie jej pokój. Już wam pokazuję na półściankach, to tak się ten pokój prezentuje. Z półściankami, poczekajcie chwilę. Dobra, to teraz jeszcze raz wam pokażę, ale już na tabie ten domek. Więc tak, tak się prezentuje. Czekajcie, z dachem. <clears throat> Dobrze, tak się prezentuje z zewnątrz. Okolica przecudna. Jesteśmy w tym em, świecie z dodatku Zakochaj się. Dobra, damy radę wjechać? Tak jak chciałam? Chyba nie. Nie, nie da rady. No dobra.
Więc tak, teraz damy tabik sobie, tak. Zostaw to łatka. I tak jak mówiłam, tu mamy taki przedsionek, spokój. Co chcesz? E, tutaj jest właśnie taka ala jadalnia, coś w tym stylu. E, tu ma, tu jest jej pokój, salon, kuchnia. Tak mówiłam, taki korytarz, przedpokój, coś w tym stylu. I tu ma łazienkę. E, wiem, ten dom jest zupełnie, bym powiedziała, innym klimacie, zbudowany niż zazwyczaj buduję. E, te ściany chciałam w początku pomalować, ale stwierdziłam, że super będzie e, tak od historii, prawdę mówiąc, e, że wiecie, świeżo zakupiony dom po remoncie i tak zupełnie nie został wykończony, więc sobie Aurelka e, wykończy po swojemu, ale na pewno tutaj zrobię ścianę siwą, a resztę ścian będzie em, biały. No dobrze. Więc na razie tutaj pokazywanie domku na tym kończymy i się widzimy w kasie. No dobrze, jesteśmy już w kasie. I tak się Aurelia prezentuje. Zobaczcie z bliska. E, zobaczcie, ona ma czarne włosy, oczy ma czarne, e, włosy brązowe z takimi pasemkami jakby w blond. Jak słyszycie dźwięk butelki plastikowej, to mój pies się bawi butelką plastikową. Tak się właśnie prezentuje nasza Aurelka. Tak. I ogólnie ona jest przyjaciółką świata, e, romantyczką, dobra i niezdarna. <coughs> Na live wszystko od A do Z była robiona. Tak się prezentuje strój numer jeden. To jak, tak, na live był robiony. Dwójeczka i tutaj od trójki to jest y, też na live'ie wczor-, tym wczorajszym, wczorajszym, czyli y, dziewiątego grudnia. Taki dała mi sweterek. Tutaj. Trochę ten kolor cardigana mi nie pasuje, ale dobra, bym bardziej biała, jaki czerwony w czarną kratę. <coughs> Bym dała, ale dobra. To nie ja to jest zaprojektowałam, więc no. No i tutaj tak się prezentuje strój piąty. Pani Mikołajowa. Tak widzicie, ma e, choker, make-upu jej nie dałam, bo jest tak ładna, że nie trzeba jej malować. Kurteczka, bluzka, spódniczka, e, skarpetki takie widzicie długie i do tego kozaczki.
I tak się właśnie em, prezentuje Aurelia w oficjalnym, ma taką sukieneczkę w kratkę, em, sportowym. Tutaj do snu miała zupełnie inną piżamę, różową napisem Barbie, ale zostaw, zostaw. No nie wolno gryźć, nie. E, to było do psa. E, aha, ale jej dałam taką właśnie piżamę. E, no, właśnie świąteczną, świąteczną, bo jest taki klimat świąteczny.
Yeah.
I do tego jeszcze um, SimsMas, więc taką mi dałam piżamę, takie um, body, bym powiedziała, świąteczne. Prawdę mówiąc, mogę skarpety jeszcze jej dać. To by było zupełnie taki, wiecie, zimowy vibe, nie?
Hmm.
Na imprezę to tak się prezentuje. Do pływania. Gorąca pogoda jeden. Z czasem tutaj więcej się zrobi stroi. I tutaj yy, miała zupełnie co innego, to miała bluzę. A yy, na live daliśmy jej taką czerwoną kurteczkę, przed chwilą myślałam dać jej też czarne yy, spodnie yy, i czarne buty, ale stwierdziłam, że jednak nie.
Uh.
Więc yy, jednak jej da, zostawiłam ten kolor spodni, jaki miała mieć yy, pierwotnie. No dobrze, teraz yy, się widzimy w rozgrywce. Okej. Co, idziesz? Aha, oglądasz telewizję, telewizję obywatelską. Aha, zanim ona się zapisze na um, studia, tak myślę, że najpierw jakieś umiejętności niech nabędzie, bo większe szanse są na to, że ona się dostanie na jakieś takie, wiecie, prestiżowe studia i tak dalej.
Uh-huh.
Dobra, um, leci, lecimy z pieczeniem. Niech zrobię te paluszki chlebowe. Zostaw. Zostaw, masz tu. Masz tu zabawkę do gryzienia. Zostaw. Tu, zabaweczka. Zostaw. Chodź na kolanko. Hop, no. No, jaka pierwsza umiejętność to jest właśnie pieczenie. Odcinek to tak mniej więcej, mniej więcej bym chciała, żeby trwał jeden dzień simowy.
Uh.
I co zrobiłaś? Rzuciłaś na podłogę.
We. Huh.
Yy, to było do psa.
Spini.
<laughs> To i co zrobiłaś? Rzuciłaś na podłogę. Ale może będzie dzisiaj komitet powitalny? Prawdę mówiąc, chwilowo um, nie wiem, co z nią robić. Miała iść na studia.
Ale też musi mieć skądś te pieniądze na te, bym powiedziała, studia. Telefon. No, jesteśmy tu. A właśnie, biznes miał być. Znajdź pracę, Aurelia. Dobra. I na pewno jest tu jakaś nowa kariera. Właśnie, konsultantka do spraw miłości. Um, o, soboty, niedzielę ma wolne, dwadzieścia na godzinę. No, <laughs> no fajnie, ale <clears throat> w sumie póki singielką, dwadzieścia na godzinę, to możemy z nią to porobić. A później, jak pójdzie na studia, to najwyżej weźmie ona jakąś pracę e, no, na pół etatu. Ała! Tak ała było. Więc dobra, bierzemy jej konsultantkę do spraw miłości. Badaj nowoczesną miłość za pośrednictwem komputera. Okej. Szukaj informacji na temat różnych rodzajów intymności przez dwie godziny. Nie, nie będzie zgrała. W ogóle, miałeś gwiazda to odłożyć. Tak. <clears throat> Ała! Kariera, badaj nowocześ-, nowoczesną miłość. To jest... <clears throat> Okej, pomocniczka namiętności następnie będzie. I tutaj jej rośnie jakaś umiejętność, z tego co widzę. Może byś się ubrała w ciuchy, a nie latać w kurtce w domu. Zmień. Um, a ubierz trójkę. A i mniej więcej co trzy odcinki będzie miała zmieniane stroje. I tak, zwyk-, i tak jak zawsze będę zaczynając od tych stroi, zmieniać w sensie te stroje pierwszej kolejności, te, w których będzie najczęściej um, chodzić. <clears throat> No dalej, dalej, co tu mamy? Zmień strój, dobra.
Huh.
Ale to jej wolno idzie.
Huh.
Dobra, aby się zaliczyło.
Bah. Oh. Hmm. Ah. Hmm.
Aha. Aha. Wybrałam karierę.
Huh.
Mm, dobra, to jeszcze serwis nie.
Oh. Aha.
Mm, społeczne nie.
Huh.
Jeszcze raz. W wyszukiwarce musimy znaleźć wyszukiwarkę.
Huh. Oh. Oh.
O, tu jest. Otwórz zakątek Kupidyna. Sieć. Yy... Co ja mam? Nie dzieła sztuki. Jeszcze raz.
Ah.
Yy, yy, sieć.
Ah, Barosa.
Eksploruj. O, i właśnie to miało być.
Rick. Oh, Baring. Af Lin.
Dobra, to jeszcze raz lecimy.
Huh.
Tutaj jej umiejętność rośnie.
Oh. Olimpo Panza. Uh-huh.
A, umiejętności romantyczne jej rosną przy tym.
<laughs>
Okej. To sporo umiejętności dzisiaj zdobyła.
Zabora. Ah.
Przyrząd H E.
Oof.
No dobra. <clears throat> Tylko że nie mamy na razie hajsu na tyle.
Hibine. Huh. Ooh. <laughs> Ooh. Oh.
Okej, mamy poziom drugi tej umiejętności. O, super. Czyli się zaliczyło? Zaliczyło się. Super. A jak możecie zauważyć, mam modę na tego, na bank. <clears throat> A jeszcze się trochę tutaj wystroję, zmienię tak typowo pod, no wiecie, pod klimat świąt. Weź sprzątnijmy od razu ten talerz.
Oh, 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 oh.
A mamy już... Aha, bo zaczęliśmy od niedzieli. Dobra, to pooglądaj sobie telewizję. No i dobrze, już będziemy kończyli um, ten odcinek. Będę się z wami żegnała. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia. Cześć!